Witamy na Olimpie, w mitycznej krainie, gdzie władzę sprawują najpotężniejsi z bogów. Na samym szczycie zasiada Zeus, władca nieba i piorunów, panujący nad wszystkimi. U jego boku stoi dumna Hera, jego żona i siostra, bogini małżeństwa i rodziny. Jej zazdrość jest równie legendarna jak jej uroda. Spójrzcie na morze. Tam rządzi Posejdon, brat Zeusa, z trójzębem w dłoni, potrafiący wzburzyć fale i uspokoić sztormy. A w mrocznym podziemiu króluje Hades, władca świata umarłych, strzegący dusz zmarłych. Na Olimpie znajdziemy też mądrą Atenę, boginię wojny sprawiedliwej i mądrości, która zrodziła się z głowy samego Zeusa. Obok niej Apollo, bóg słońca, muzyki i poezji, ze złotą lirą w rękach oraz jego bliźniacza siostra Artemida, pani łowów i dzikiej przyrody. To tylko garstka z dwunastu olimpijczyków, których historie pełne są miłości, zdrady, intryg i heroizmu.